Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gośnie i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jest ze mną Filet. No, może by się przywitał albo coś, nie wiem. O, dobra. Nie wiem, co to było. I dzisiaj lecimy sobie z kolejnym challenge'em w Fortnite, losowy kilof challenge. My już oczywiście z Michałem sobie wybraliśmy, prawda, Michaś?
Tak, prawda.
Ja mam niebieskie itemki. Ty masz jakie?
Ja mam szare.
O nie, to ty masz najgorzej, stary.
A nie, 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 sorry, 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 niebieskie, niebieskie, niebieskie.
Jesteś pewien?
Niebieskie, niebieskie.
A no, czekaj, czekaj, no faktycznie niebieski masz.
Ty też masz niebieskie?
No. Może dawaj na, nie wiem, nie, zalewa, zalewa. A, widzowie, odcinek z kamerką. Dobiliście 26 subskrypcji. Na siorbane? Nie no, na zalew.
Nie, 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 dobra.
Jest kamerka, challenge został wykonany, a więc jestem z kamerką. Oczywiście odcinki będą bez kamerek. To jest tylko taki jeden odcinek z kamerką. Piszcie też, żebyście chcieli odcinki z kamerką czy bez kamerki, bo ja tak szczerze wolę bez kamerki. No ale kto jak tam woli, zależy od was, nie ode mnie. Dobra, a my lecimy na zalew. O kurde, ile tu spoceńców będzie leciało. Dobra, chyba nikt nie poleci.
Mam niebieską, mam niebieską, mam niebieskiego taktikala.
Ej, ale ty masz farta.
No chłopie. Mam szarego, ale ammo biorę tylko.
Kurde, ja mam chłopka na domku i jeszcze ktoś do mnie sprayuje. Fuck, jeszcze mam typka mam na...
Dobra, chłop. Idę, idę.
O nie, mam MK.
A jaką?
O matko, nie.
Dwóch? Dwóch?
Nie, bo mnie typek. Bo nie miałem żadnego itemka niebieskiego. Pomóż, pomóż. Ajajajaj. To jest Bambik, on jest... Nie, nie obiłem go w ogóle, ale to Bambik. Uważaj, bo jego kolega sprayuje tam z tyłu. Uważaj, uważaj. Dobra, weź kartę i zawijaj. Dobra, weź.
Ale Michaś to taktycznie robisz. O, dobra, weź dla mnie charge'a. Najgorszy item.
Ale łatwo z nimi.
No ja nie lubię z charge'a grać, tak szczerze. Nim tak jest ciężko trafić.
To jest taktyka kampionko.
Dobra. I będę miał szary pistolecik i będę musiał go od razu wyrzucić. Kurde, czemu zawsze na początku odcinka zawsze ginę?
Ej, typów widzę.
Dasz ammo do pompy? Nie chcę nic mówić, ale mam tylko 4.
Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Jak? My nigdy nie uciekamy.
Czekaj, ja idę tyłem, ja idę tyłem. Żeby ich zaskoczyć.
Mam jego kolegę.
Leży jeden.
Dobra.
Jeszcze jedni lecą.
Kurde, ale oni ammo to nie mieli. Za dużo.
Pomóż! Brawo! Jeszcze jeden!
Nie mam ammo, nie mam ammo.
Uciekaj, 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 uciekaj. Tutaj jest typ, uważaj, uważaj, idzie, idzie. Plecy.
Ja nie mam ammo.
No szal. Ajajaj.
Nie miałem ammo.
Dobra, w gotowości.
Czekaj, bo musimy kilof sobie. Powrót do lobby.
A dobra.
Kolejne losowy.
Okej. Proszę, żeby nie było fioletowe. Szare mogą być.
A ten... Czerwony...
A zielone też mogą być.
No.
A czerwone? Czerwone to jest jak?
Czerwony to jest fioletowy. Czerwony to fioletowy.
Okej. Żeby nie wyszło.
A czerwony to chyba egzotyczne.
Proszę, żeby mi to nie wypadło. Czerwone.
Ani mi też, bo ja nie mam golda.
A ty...
Ja nie mam tyle golda, żeby kupić egzotyczne.
Czekaj, czekaj, ja muszę zmienić. Uwaga, uwaga.
Dobra. Filet sobie wybierze.
Czekaj, czekaj, teraz sobie jeszcze skina zmienię.
No dobra, dawaj, który ci daje szczęście.
Dobra, cyk.
No serio, ninja będziesz brał. A nie, dobra.
Hehe.
Dobra, dawaj gotowość. Moi drodzy, Filet ma fioletowy zbierak. Jak się czujesz, Filet? Mi znowu ten sam kilofik wydropiło.
Powiem tylko tyle.
A widzowie, bo <clears throat> w lobby są teraz takie bugi, że jak pływasz, to ci robi wszystkie zadania z pływaniem. I to jest w miarę spoko.
Ej, ja bym powiedział, żebyśmy polecili na koci kącik załatwić, albo nie, nie, nie. O dobra, sklepowa. Bo chciałem załatwić jakiegoś bossa, to on jeden ma fioletowe rzeczy.
No ale możesz kupić też P90.
Ale fioletowe?
No da się kupić.
Najlepiej jakby była pompa.
Nie wiem, oni nigdy nie handlują pompą. No chyba, że jeszcze byś łowił.
Ej, chłopie, nikt nie leci.
Nikt.
Żarcik! Żarcik. To był żarcik.
Ty lubisz sobie żartować.
Chodź tutaj, Michał, bo ja cię nie będę ratował.
Kurde.
Proszę. Fioletowe. Oj, zielone. Znaczy niebieskie. Ej, a jakbym to ulepszył?
No w sumie możesz, ale daj mi teraz niebieskie, bo ten. Bo ja bynajmniej mogę tym zabijać, nie?
A to chodź tutaj.
Ja tym będę mógł zabijać. Nie to co ty, nie?
A ja kilofem będę mógł.
Czekaj, chociaż zlutuję sobie jeszcze ten domek.
Dlaczego wszystko zielone? No charge jeszcze zielony, nie no. Może być charge, ale fioletowy.
Kurde.
Michał, chodź tutaj, bo ja cię nie będę ratował.
No wiem. Czekaj, dobra. Schodzę jeszcze do...
Ja mam tylko spiera, chłopie. Nic innego.
Wiem. Dobra, idę do ciebie, bo...
Jak Dobra, ja jestem w tym domu.
Dobra, idę po tą M-kę. I chodźmy...
Ej, zawijajmy stąd, bo <laughs> tutaj nie ma fioletowych rzeczy.
Dobra, chodźmy łowić.
Ej, ktoś jakiś tu typek idzie. Albo nie, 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 to nie typek.
Dawaj mnie to, dawaj mnie to szybko. Dobra, i chodźmy łowić. Chodźmy łowić.
O, łowić! No, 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 to będzie fajnie. Masz wędkę czy coś?
Ty, ale wiesz, że my musimy...
Masz harpun?
Nie mam właśnie wędki niebieskiej, a my musimy mieć niebieską.
Ale ja fioletową.
No ty nie będziesz łowić.
Ty harpuna możesz mieć.
No i wędkę. Bo jest niebieska chyba wędka, nie?
Ej, mogę skrzynkę, mogę skrzynkę?
No, ja ją otworzę.
Proszę, było fioletowe coś. Proszę. No i gówno. Ale tych, mogę wziąć najdy?
Nie, najdy to też jest szare.
Kurde.
Kurde, chociaż wędka... Nie no. Wędka chyba raczej nie
Ja sobie zbieram matsy.
No, ty sobie...
Bo musisz mi kogoś tak dobijać do zera, a ja go będę dobijał.
Spoko, ale... No dobra. Ty dawaj gramy na kanister.
Dobra. Nie, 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 nie. Czekaj, ja szukam fioletowej rzeczy.
Tu dawniej była ten... Tu było takie zejście i tu dawniej była mityczna Ej, mityczna skrzynka!
Skrzynka tu jest.
Mam dla ciebie pompę fioletową!
Daj, gdzie jest? Gdzie jest?
Mam dla ciebie pompę fioletową.
Gdzie? A ta, dobra. Jest! Jeszcze mogę te brać, ale koks!
Ej, Michaś, masz, bo ty masz taką pompę trochę licho i kicho.
Ale koksik!
Masz. Masz.
Daj. Ej, mam shockwave'y.
Dobra, jaka?
Ej, ktoś tu idzie.
Kto?
Nie. Nie, chodź, chodź, mam shockwave'y. Ej, to już mamy poradnik, gdzie mamy lecieć. Tutaj jest dobra skrzynka.
No.
<laughs>
Jak będziemy mieli kiepskie itemki, to... No, ale ja tu zawsze leciałem w tamtym sezonie.
Dobra, dawaj. I do przodu idź cały czas. Na 3, 4 skaczemy. Czekaj, stój.
No.
No stój. 3, 4.
W sumie nieźle mnie
Ja tam do ciebie idę. Siema.
Masz trochę matsów?
Właśnie tak średnio bym powiedział.
Serio. Dobra, chodźmy jeszcze tamten domek zlutować. Bo on jest w strefie.
Chłopie, bo ja mam tylko pompę. Jak ona się nazywa?
Smocza pompa.
Strzelba oddech smoka. Dasz ammo do oddechu smoka?
Kurde. No mam 32, mogę cię wyrzucić.
Uhuhu. Teraz dla ciebie pompy trzeba.
Bo ja i tak...
Teraz dla ciebie pompy trzeba.
No, dla mnie w szczególności, bo z twoimi fioletowymi itemkami może być trochę trudno.
Ej, oni tu lutowali.
A kto wie, może zostawili coś niebieskiego.
Kurczę, szare. Michał, wędki tu są. Ale szare. Michał, chodź tutaj, szukamy po wędkach.
Ej, bo to są te boty! Ej, uciekaj!
Ej, ty. Gdzie są te boty?
To są boty, to są boty, te... Dawaj, szybko.
Uciekaj, uciekaj. Daj motorówkę, dawaj motorówkę. Czekaj! Ej, czekaj, Maniek, Maniek. Jedź, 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 uciekaj stąd. Rybka była.
Czekaj, bo tam jest sierp rybka.
Ej, ale dostaję bomby. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj. Chłopie, uciekaj. Ja idę po rybkę, ja idę po rybkę.
Uciekam. Weź mi tam to niebieskie od razu.
Ja rybę. Chodź, chłop, jedź tutaj. O, Michał!
Szybko, szybko, bo ona ma mało HP.
Jedź stąd.
Czekaj, wezmę sobie te rybki. Ja mam...
Snajpa!
Czekaj, wezmę ją sobie.
Ja ci ich nie załatwię, bo ja nie mam. Ja mam tylko.
Czekaj, dobra.
Michał, uciekaj!
Szybko wsiadaj.
Uciekaj miejscówki.
Ale żeśmy to zrobili. Czekaj, ja muszę rybkę zjeść. O kurde. MK niebieska. Ej, czekaj, wróć się, wróć się.
Taktyka, taktyka, taktyka.
A, dobra. W sumie zakopię się.
Robię taktykę.
Tylko kurde, ja nie mam pompy.
Ej, typa mam, typa mam.
Nie ruszaj się, stary, uciekaj!
Ja rifta mam! Chodź szybko, chodź szybko. Chodź szybko do rifta, bo oni tu przylecą. Oni tu już lecą, chodź. A szybko to. Lotnia, lotnia. I uciekaj stąd.
Na słonę, na słonę, na słonę.
A dobry, to. Ej, ja lecę na punkt zerowy.
O tu?
No bo wtedy dostajesz kewa.
Dobra, to lecę w to. Dobra, wleciałem w to. I...
Ej, co mnie tak daleko robiło?
Ej, stary.
Ej, typy są tam, typy są tam.
No wiem, ale mi się coś zbagowało. Wleciałem w tą kulkę i nic nie mogę zrobić, stary. No i chłop mnie idzie dobić teraz.
Ej, typek nic nie umie robić, nawet tu nie przyjedzie. Jak ty mu...
Ej, stary, patrz. Widzisz? Ja nie mogę się ruszać.
Ej, ten typek nas nie widzi. Ej, kupiłem plecy.
Ej, co jest? O kurde.
Dobra, nie żyje.
Jezu, ale on ma zeza. Nie może trafić w osobę, która stoi. O, teraz mi akurat... Dobra, zabijaj go! Zabijaj go!
Oni mieli fioletowe pompy!
Aj. Serio?
Dobra, idziemy zmienić.
Idziemy zmienić. Moi drodzy, ostatnia gierka. Ja mam zielone!
Ja niebieskie.
Ej, ja mam zielone. Ej, ale mam farta. Dobra, to raczej to powinniśmy wygrać. Bo jak ja mam zielone, a Filet ma niebieskie, ty masz. Nie, no to jest do wygrania.
Tylko trzeba się postarać.
Co mi kradniesz emotkę?
Sklepowa.
Na zadymę?
Albo na zielony, żeby płoty. Dobra.
Ja sobie odlecę trochę, żeby mieć lepszy landing.
Musimy lecieć razem. Musimy znaleźć dwie pompy. Niebieską i zieloną. I M-kę.
Albo kałacha.
No.
Dobra, ja lecę sobie na domek, nie lecę na ten największy.
Nie, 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 chodź tutaj, chodź tutaj.
Dobra, ja idę do dołu domka.
Potka. Potka niebieska jest. A ty możesz małe potki brać, ja nie mogę małych.
Leczenie jest dowolne.
A dobra. Jak masz coś niebieskie, to mów.
Ja nie mam nic, stary. Nie ma tu nic zielonego. Z broni.
A nie, szare?
Same szare były, stary.
To chyba nie jest do wygrania.
No, raczej na pewno.
Dobra, dobra, idziemy, idziemy, idziemy do innego. Chodź do tego, chodź do tego. Jak coś, to z kilofa ich porobimy.
No, we dwóch. W sumie kilof to jest chyba lepsze niż nawet pompa na blisko. Czasami.
Cicho, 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 cicho. Włazimy, włazimy. Włazimy, włazimy. Nie włazimy.
Dobra. Nie ma tu nic.
Masz tam, masz tam. To jest kilofa go.
Ej, bo on ma SMK. Uważaj.
Mamy go!
Miał P90.
Co? Masz pompę, pompę masz, pompę masz, pompę masz. Teraz twoja rola, teraz twoja rola.
Piję potkę. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, ja tu będę kampił.
Ej, tutaj są! Nie.
O nie.
O.
No cóż widzowie, challenge nie wykonany. Nie udało nam się niestety. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie. Pa, pa!